Ale to się piło, ty.
Daj trochę wody. Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku Drapania Zdrapek. Jesteśmy dzisiaj w McDonaldzie. No ale przyjechaliśmy tylko się napić trochę wody tym razem. Dobra woda. I kochani, chciałem powiedzieć tak. Wbiliście moment te łapki, które były założone w progu i przyjechaliśmy dzisiaj drapać Giga Casha, calutki zafoliowany pakiecik, w którym znajduje się 15 sztuk Giga Cash. Na to cudo wydaliśmy 300 zł. 300 zł wydaliśmy na to cudo, które tutaj widzicie. To co, bez zbędnego gadania, bez przedłużania, sprawdzimy, ile uda nam się wygrać. Ja bym 30 tysięcy wygrał, to tak by było miło, nie, Kuba? Ale dałbym, ale Jacka Danielsa bym ci kupił, nie bym był frajerem.
<laughs> Tylko żaka.
No.
Nie, no jeszcze fajki.
<laughs> Ale wagon, karton, kurwa, byś dostał, karton.
Karton.
Toż nie. W pierwszej gidze nic nie mieliśmy, przechodzimy do drapania drugiej. Tu możecie zobaczyć, że nic nie było, sobie zróbcie pauzę, jeżeli chcecie i zobaczcie. No to mamy pierwszą wygraną. W naszej drugiej gidze trafiliśmy 20 zł. Szczęśliwa liczba to 13, proszę zobaczyć. Możecie sobie zapauzować, jeżeli chcecie. Mamy pierwsze 20 zł wygranej. Idę postawić ludziom tutaj, którzy są wokoło trochę. Chcecie postawić? Chcecie coś? Wygrałem 30 tysięcy w zdrapce.
Chcecie postawić.
Chcecie postawić mi, tak? Aha, dobra, nieważne. Dobra, stary, nie było tematu, wystarczyło słowo. Nasza trzecia giga tym razem nie okazała się szczęśliwa. Możecie tu zobaczyć, sobie spauzować. Tutaj niestety się nie udało nam nic wygrać. Warto grać w gigi. W gigę warto grać, bo jest, wiesz, dużo wydajesz, ale możesz też dużo uszczknąć, nie? Kochani, czwarta giga okazała się też być pusta. Możecie sobie też spauzować, jeżeli chcecie zobaczyć. Niestety nie było żadnej wygranej.
Dramat kolejny.
No to, kochani, mamy kolejną gigę, tym razem znowu pusta. To jest nasza piąta giga. Na razie wygraliśmy łącznie 20 zł. No się tak fajnie drapie, tak. Tak się fajnie drapie tą gigę, nie? Od razu czuć, że większy pieniądz tu jest, nie? Kolejna giga i tym razem jak zwykle nic. Na razie łączna nasza wygrana to jest 20 zł i to była nasza szósta giga. No to mamy wygraną. Szczęśliwa liczba to 39, 20 zł dopisujemy do naszego konta. Mamy łącznie 40 zł wygranej. To była nasza siódma giga. Nasza ósma giga, kochani, okazała się pechowa. Też nic nie wygraliśmy, proszę bardzo, jeżeli chcecie, możecie sobie Zatrzymać film i sprawdzić, czy była wygrana, ale jej tutaj nie ma. No to kochani, mamy kolejne wygrane 20 zł, szczęśliwa liczba 43. O, tutaj możecie sobie zobaczyć. No i tutaj mamy razem już 60 zł wygranej. To była nasza dziewiąta giga. No to mamy kolejną wygraną w naszej gidze, 40 zł wygranej. Proszę zobaczyć, szczęśliwa liczba to jest 42, no właśnie, 42 szczęśliwa, 40 zł i mamy łącznie już stówkę.
Dwa.
Jeszcze przed nami 5 zdrapek. No to kolejna giga okazała się pusta. Mamy łącznie wygraną cały czas 100 zł. Tutaj macie zbliżenie na tą gigę. Możecie sobie zatrzymać i zobaczyć, że nie było wygranej. Kolejna giga okazała się pusta. Mamy cały czas łącznie 100 zł. I to była nasza 12. zdrapka. No to mamy kolejną gigę, która jest pusta. No niestety. Tak się okazało, że kolejną gigę mamy pustą. To była nasza 13. giga, no tym razem pechowa. Cały czas mamy wygrane 100 zł. Liczymy, że w dwóch ostatnich zdrapkach będzie duża wygrana. No jak mówiłem, że będzie jedna, <laughs> ale czaisz, jakbym tego nie mógł zgadć. Wiedziałem, że w tej zdrapce będzie stuwa. Cześć, mówię, w tym pakiecie będzie 200 zł przed tym, jak zacząłem nagrywać, że będzie dwie stówy, bo oni tak robią. No to wygraliśmy 100 zł kupując tą zdrapkę Gigi. Mamy dwie wygrane po 40. To jest szczęśliwa liczba 33. Mamy też drugą wygraną 40 w liczbie 22. No i mamy też 20 zł wygranej w liczbie 2. Tak więc jest stóweczka, mamy już łącznie dwie stówki. Kryszka, naucz się drapać. Pokaż widzom, Krycha, jak drapiesz. Przełączam na benzynę. LPG. Kickster. TV. Kickster. Kickster.
Audi, Audi LPG.
008 008. Nie ma tego numeru. No to jest wygrana łączna 40 zł. Jedna liczba szczęśliwa 22. Druga liczba szczęśliwa 11. Mamy 4 dyszki i łącznie mamy 240 zł wygranej, kupując pakiet za 300 zł. Dobra, to przechodzimy do podsumy teraz. No to kochani, przechodzimy do naszego podsumowania gigapensji. Tutaj mam zdrapki wygrane. Łączna liczba zdrapek wygranych to 6. Tu mam zdrapki przegrane. Zdrapek przegranych było 9. Łączna wygrana z tych 6 zdrapek to kwota 240 zł. Nasza strata wyniosła tylko 60, ale emocje związane z możliwością wygrania giga pensji rekompensują nam tą niewielką stratę. Jeżeli pod tym filmem wbijecie 3000 łapek w górę, jedziemy po następny pakiet z serii Giga.
Wy wpiszcie w komentarzach, co chcecie oglądać ze zdrapek po 20 zł i ja będę kupował te pakiety i dla was je drapał i będziemy sprawdzali, czy coś wygramy. A teraz, kochani, zachęcam was do wbijania na grupę Bojowników Krychy. Tutaj jest, wyświetla się wam miniaturka z naszą grupą.
Z drugiej strony.
Nie, z drugiej strony, z tej? Nie, z tej strony wyświetla się miniaturka. Możecie też subskrybować mój kanał, polecać go i też was serdecznie pozdrawiam. Czy warto grać w zdrapki, to oczywiście zostawiam wam to do przemyślenia. A teraz trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was ja, czyli Krycha. Trzymajcie się, cześć!